Stało.
Zmiany reakcji organizmu rejestruje urządzenie powszechnie zwane wykrywaczem kłamstw.
Ale kiedykolwiek to może być nawet piętnaście lat temu.
Przed programem każdy z uczestników zostaje podpięty do takiego urządzenia, a następnie zadajemy mu pytania na temat jego życia. Za chwilę uczestnik usłyszy te same pytania, z tą różnicą, że będzie ich tylko dwadzieścia jeden.
Fajny chłop? No, fajny chłop był.
Jego dwadzieścia.
Nas po... Witam, witam, zapraszam.
Witam, Lukasz.
Dlaczego bierzesz udział w Momencie Prawdy?
Myślę, że chciałbym się sprawdzić. Jakaś przygoda?
Powiedz, nie bałeś się badania na wariografię? Jakie to uczucie w ogóle?
No, stresik był taki mały. Mały, nawet duży. Ale przeszedłem, dałem radę.
W studiu wspierać cię będą bliskie ci osoby.
Dzięki, Szymek.
Poznajmy się.
Eliza, żona Marcina.
O.
Mariusz, tato y, Marcina.
Sebastian, brat Marcina.
Krystyna, mama Marcina.
Bardzo mi miło. Mam nadzieję, że będziecie Marcina wspierać w studiu.
Barbie? Nienaturalna?
Niektóre pytania dotyczyć mogą również was.
Ja nie rozumiem tego hype'u na naturalność.
Mogą to być trudne pytania.
Natura brzydka często jest.
Mam nadzieję, że dobry nastrój towarzyszyć nam będzie do końca.
Stary, włosy pod pachami są naturalne i na nogach.
Rozpoczynamy pierwszy etap.
Jak tak lubisz naturę?
Rozpoczynamy.
W tym etapie sześć pytań do wygrania pięć tysięcy złotych.
Znaczy wiadomo, można lubić, a no.
Podobnie jak twój tata, z zawodu jesteś
Mówią kobiet.
Kierowcą.
kierowcą. To jakaś tradycja rodzinna?
Ale oczywiście też nie muszą golić, jak im się podoba, no wiadomo.
Jak to się stało?
Na początku nie myślałem o tym tak bardzo, żeby zostać kierowcą. Bardzo lubię jeździć. Tato mnie przekonał i zdecydowałem się. I w... jak usiadłem pierwszy raz za kółko autobusu, za kierownicę, spodobało mi się bardzo.
Ja nie golę.
Pytanie pierwsze. Czy bywasz niemiły dla pasażerów swojego autobusu tylko dlatego, że masz zły dzień?
Kurde, nos się swędzi.
Tak.
Nie usłyszałem pytania niestety.
Ta odpowiedź to prawda.
Często bywają takie złe dni?
Nie, zdarzyło mi się raz i to zapamiętałem. Miałem naprawdę ciężki dzień i dla jednej pani byłem niemiły, niemiły, więc przepraszam ją od razu za
Dzięki, Jagger.
Ale przeprosiłeś wtedy, czy nie?
to. Nie, wyszła z autobusu i już się nie, nie zobaczyliśmy.
Dobrze, czyli teraz y, to jest twoja kamera, możesz powiedzieć przepraszam.
Guciu po tej rundzie włącz ten filmik, z pewnością ci się spodoba, jak zobaczysz sam tytuł, czatowi pewnie też.
Przepraszam pani za to, że byłem niemiły.
Co najbardziej lubisz y, w swojej pracy?
Okej.
Kontakt z ludźmi, Ta praca nie jest nudna. No chyba, że mam stałą trasę przez jakiś czas i no, ale nie jest nudna, no i no tylko to.
Dobrze się w niej czułeś.
Tak.
Pytanie drugie. Czy będąc kierowcą autobusu przywłaszczyłeś sobie pieniądze, którymi pasażer zapłacił za przejazd?
Co kojarzę chyba pytanie.
Tak.
Ta odpowiedź to prawda.
Czy to jest, czy to jest normalna praktyka?
Okradł firmę.
Tak się robi?
Nie, nie.
Czy, czy byłeś w szczególnej sytuacji?
Też no miałem trudną sytuację materialną, ale później wszystko zwróciłem, więc wszystko uregulowałem.
Zwróciłeś do, do kasy firmy?
Tak, tak, tak. To tak, że ukradłem, to nie było czegoś takiego, tylko można powiedzieć na chwilę pożyczyłem.
Czy traktujesz to jako pożyczkę?
Nie, nie. Nie wiem, jak to traktuję.
Możemy następne pytanie?
Pewnie.
No nie wiem, no.
Pytanie trzecie. Czy zdarzyło się, że popłakałeś się ze wzruszenia oglądając ulubiony serial o miłości?
Tak.
Ta odpowiedź to
Co?
prawda.
Co odpowiedział? Yy, znaczy się...
Czy to była Niewolnica Isaura?
Nie, to był Titanic, Armagedon, taki film.
Może mi się kiedyś zdarzyło, nie pamiętam.
Eliza, jak długo jesteście razem?
Ale to nie bardziej o miłości, tylko jakieś tam.
Około czterech lat i rok małżeństwa.
Rok małżeństwem, czyli znaliście się trzy lata.
Trzy lata wcześniej. Mhm.
E, Marcin jest wrażliwy, romantyczny?
No, nie do końca. <laughs> Dlatego mnie to zaskoczyło bardzo, bo nie jest do końca takim wrażliwym.
Ale nie, nie zauważyłaś, że beczy w czasie romantycznych e, filmów, seriali?
No jakiś tam, no nic nie zauważyłam w sumie.
Bo płakałem, jak jeszcze nie spotkałem żony.
A czy wobec ciebie, czy wobec ciebie Marcin jest romantyczny?
<laughs> Oj.
Nie zawsze. Chociażbym chciała, żeby to częściej bywało.
Aha. Jak często kupujesz żonie kwiaty?
No nie za często.
Nie za często, nie za bardzo. Ile razy?
Parę się zdarzyło raz.
Z dwa razy.
Na cztery lata dwa razy?
To jest para. To parę razy, zgadza się.
Jak to?
Pytanie czwarte. Czy chciałbyś, żeby twoje małżeństwo z Elizą wyglądało tak, jak małżeństwa pokazywane w serialach, które oglądasz?
A ja? Ja często kupuję.
Tak.
Ta odpowiedź to prawda.
No to czego, czego, czego brakuje w, w tym małżeństwie, żeby było tak samo jak w tych serialach romantycznych?
Nie wiem.
Czego ci brakuje?
To jest moja wina. Nie staram się tak bardzo, a powinienem. Myślę.
Dzięki, plicha.
Czego brakuje, Eliza?
Czego brakuje?
Tych kwiatów? Częściej kupowanych?
Znaczy mąż jest może za bardzo zbyt nerwowy i za bardzo pochopnie podejmuje jakieś decyzje i za pochopnie wszystko robi, gdzie potem tego po prostu żałuje.
Czy chciałabyś, żeby był spokojniejszy? Ba...
Bardziej stonowany i może więcej emocji, jak które tam okazuje, żeby może bardziej tak w sobie trochę dusił.
Pytanie piąte. Czy uważasz, że twoja żona powinna słuchać twoich poleceń, ponieważ wiesz lepiej, co jest dla niej dobre?
<laughs>
Nie.
Ta odpowiedź to
Tu dobrą odpowiedzią powinno być zależy przecież, bo to zależy w jakiej kwestii, no.
prawda.
Znak zapytania? Co znak zapytania?
Uspokoiłaś
Wyobraź sobie, że grasz w piłkę czterdzieści lat i twoja dziewczyna dopiero zaczyna grać w piłkę i mówisz jej coś, żeby coś zrobiła, a ona mówi, że wie lepiej. No to... No wiesz, no.
się trochę.
Już trochę lepiej.
Tak, daję, daję ci szansę w małżeństwie. Eliza, ty prowadzisz e, salon kosmetyczny?
Salon kosmetyczny i solarium, tak.
Mhm. Ty jesteś szefem?
Tak.
Pytanie szóste. Czy kiedykolwiek bez wiedzy żony brałeś pieniądze z kasy salonu, który prowadzi?
O chuj. O Jezus, no nie, no no.
Nie.
O.
Ta odpowiedź to prawda.
Żonę okradać.
Czyli może spokojnie cię odwiedzać w salonie, możesz być, możesz być spokojna. Marcin, szóste pytanie za tobą.
Super.
Wygrałeś pięć tysięcy złotych.
Cześć Isaki. Możliwe, że niebawem Wiedźmina trzy zagramy.
Trudno było?
Nie, jeszcze nie.
Czy chcesz grać dalej?
Tak.
Powinien grać?
Tak.
Tak.
Powinien grać.
Dobrze, w takim razie zaczynamy drugą rundę pytań. W tej rundzie pięć pytań, do wygrania masz piętnaście tysięcy złotych.
Z Lapsa, Bojack.
Czy lubisz pieniądze?
Lubię pieniądze, lubię. Jak są pieniądze, chyba każdy lubi.
Czy sądzisz, że ewentualne wygrane pieniądze w tym programie to będą łatwe pieniądze?
Czy nie będą na pewno łatwe, ale na pewno się przydadzą.
Pytanie siódme. Czy kiedykolwiek traktowałeś kradzież jako sposób na zarobienie dodatkowych pieniędzy?
Tak.
Ta odpowiedź to
Dobra, a teraz gadaj mój ty zakolaczku, kiedy Tom Clancy's Rainbow Six Siege, bo bym se zobaczył, jak zatracasz
Tata dumny pewnie.
prawda.
swą duszę w tej grze.
Czy chcesz coś dodać?
Nie wiem.
Nie.
Pytanie ósme. Czy zdarzyło ci się ukraść coś swoim rodzicom i zrzucić winę na swojego brata Sebastiana?
<laughs> Taki złodziejaszek trochę ten chłop.
Nie.
Ta odpowiedź to prawda.
Sebastian się uśmiechnął. Miałeś wątpliwości?
Nie, żadnych.
Nie zdarzyło się nigdy nic takiego.
Nie, pod tym względem brat jest okej.
Mhm. Pod tym względem jesteś w porządku.
Dzięki, Ario, czy Ryszarda pokażę?
Lubisz swoją pracę? Powiedziałeś, że tak.
Ryszard się uczy w szelkach
Tak.
Czy myślisz, że jest to taka praca do końca życia?
chodzić, a chyba teraz odpoczywa. I śpi.
Czy chciałbyś robić co innego?
No.
Czy masz marzenia związane z inną pracą?
Myśl, mam marzenie, chciałbym otworzyć swój bar.
A jeśli chodzi o salon kosmetyczny twojej żony, akceptujesz taki wybór?
Tak.
Prowadzenie takiego interesu?
Tak. Myślę, że raz zarabia na siebie i nie jest uzależniona od nikogo.
Super sprawa.
I dlatego ja też bym chciał tak kiedyś, jak moja żona.
Pytanie dziewiąte. Czy boisz się, że twoja żona Eliza może cię zostawić, gdy jej firma zacznie przynosić dochody?
O kurczę.
Nie.
Ta odpowiedź to prawda.
Kurde, na razie wygląda tak na zdrowe małżeństwo. Piękne.
Możesz zarabiać spokojnie. Jakie jest wasze małżeństwo?
Małżeństwo, no Są sprzeczki. Mamy taką...
Zaczynasz od sprzeczek.
No...
Ja myślałem, że zaczniesz od czegoś pozytywnego.
Nie no... Fajne jest małżeństwo, ale zdarzają się różne takie kłótnie, chyba jak w każdym małżeństwie. Ale nie narzekam.
Dzięki, Mirosław. Fajnie jest, dobrze robią chłopaki, pozdrowienia.
E, Eliza, to jest związek partnerski?
Znaczy powiem, że w naszym małżeństwie jest dużo konfliktów, a między innymi chodzi o pieniądze. Zresztą tak jak chyba wszędzie, w każdym małżeństwie jest, są jakieś zgrzyty. No i najbardziej są o pieniądze, no niestety.
Pytanie dziesiąte. Czy w sypialni twoja satysfakcja jest dla ciebie ważniejsza niż zadowolenie twojej żony?
<laughs>
Tak.
Ta odpowiedź to prawda.
Dodajemy coś do tego?
Chyba nic.
Pytanie jedenaste. Czy chciałbyś, żeby twoja żona była bardziej otwarta na nowe doświadczenia seksualne?
Dzięki, Kroton.
Tak.
Ta odpowiedź to
Podduszanie.
prawda.
Jezus. Co wy macie z tym duszeniem?
A, czyli chyba macie trochę inne oczekiwania.
Mąż ma może za bardzo wygórowane oczekiwania.
Oj.
Chyba dużo robi internet, telewizja, człowiek za dużo się naogląda, a potem... <laughs> A potem jest wyobraźnia działa.
Poproszę o brawa dla Elizy. Poproszę.
<laughs> Ale co, no mądrze mówi, no. Często takie.
No tak, ale może z drugiej strony jest też tak, że, że może ty jesteś zbyt konserwatywna i
Może.
gdzieś tam może po drodze się...
Może dlatego, że ja nie lubię eksperymentować.
Okej, nie będę drążył tematu. Zakończyliśmy drugi etap. Wygrałeś piętnaście tysięcy złotych. Przypomnę, w trzecim etapie jest do wygrania trzydzieści tysięcy złotych.
Dzięki Selfie Fenax.
W tym etapie będą cztery pytania. Te pytania mogą być bardzo nieprzyjemne dla ciebie.
I Kroton. Jaki plan na dziś? Chyba miasto pograma, a potem Run Wizaka. Taki plan.
Ale z drugiej strony trzydzieści tysięcy to jest sporo pieniędzy. Tyle możesz wygrać, jeśli odpowiesz szczerze na cztery pytania. Czy Marcin powinien grać?
Tak.
Tak.
Eliza? Tata?
Decyzję zostawiam synowi.
Marcin, czy chcesz grać dalej?
Nowe P O E gram? Nie chce mi się, szczerze, w nowe P O E grać nawet.
Gramy.
Gramy o trzydzieści tysięcy złotych. Za chwilę usłyszysz cztery kolejne pytania. Eliza, ty nie byłaś pierwszą dziewczyną Marcina, prawda?
Prawda.
Czy poznałaś jego poprzednią dziewczynę?
Tak, poznałam bardzo dobrze.
O,
Co to znaczy bardzo dobrze?
To znaczy, no, że dała mi trochę, jak to się mówi, popalić. Dała mi w kość.
Czy nie darzysz jej wielką sympatią?
<laughs> Nie.
Pytanie dwunaste. Czy uważasz, że twoja żona jest gorszą kochanką niż twoja była dziewczyna?
<laughs> O kurwica. No. Ajajaj.
Nie.
I chyba zależy na tej odpowiedzi.
Ta odpowiedź to prawda.
Nie jest tak źle.
Hmm.
Pytanie trzynaste. Czy uważasz, że twoja żona ubiera się czasami jak kobieta lekkich obyczajów? Czy jesteś uważaj
Nie spoileruj mi.
Ta od...
czasami jak kobieta lekkich obyczajów?
Nie.
Ta odpowiedź to
Wszystkie ciężkie pytania o ich związku pozytywnie by dla nich wyszły.
prawda.
Pytanie czternaste. Czy jesteś usatysfakcjonowany swoim pożyciem małżeńskim?
Ale nos mu zagwizdał.
Nie.
Ta odpowiedź to prawda.
<laughs> Oj.
Słucham?
Wyjaśnić?
Oj, jak się boi.
Proszę bardzo, masz szansę.
<laughs> Kurde.
Ja lubię eksperymentować i...
Czyli rozumiem, że brak satysfakcji łączy się głównie z seksem, tak?
No tylko tak, a reszta jest wszystko w porządku. To, to...
Da się z tym coś zrobić?
Myślę, że tak.
Myślę, że da się.
Myślisz, że, że znalazłbyś jakiś sposób?
Myślę, że z czasem wszystko dojdzie do normy. <laughs>
Oj.
Pytanie piętnaste.
A niewygodny temat.
Czy kiedykolwiek korzystałeś z usług prostytutki?
O, o.
Nie.
O, o, <laughs> czemu? Mówi tak.
Ta odpowiedź to
No, nie uwierzyłbym mu. Sposób, w jaki to mówi.
prawda.
Dzięki, Sifon.
Eliza, od czasu do czasu uśmiechasz się. Nie jest tak źle. Zakończyliśmy kolejny etap.
Super.
trzydzieści tysięcy złotych.
Zaraz będą pytania, czy myśli, żeby ją zdradzić, czy coś tam.
Czwarty etap to tylko, a może aż, trzy pytania.
I już zaraz poleci wszystko.
Do wygrania siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. I chciałbym, żebyś się dobrze zastanowił, czy warto.
Nie, ja już mam dość.
Eliza kręci głową na nie.
Nie, ja po prostu już mam dość.
Eliza, boisz się prawdy?
Boję się usłyszeć znowu coś, co podniesie mi, jak ktoś mówi, ciśnienie do góry.
Lepiej nie wiedzieć?
Lepiej nie wiedzieć,
Oj.
niż się dowiedzieć i prawda boli czasem.
Prawda kiedyś...
Aż za bardzo.
Tak, tak, ale wcześniej czy później chyba tak jest, że prawda wychodzi.
Wyjdzie na jaw, ale nie, ja
Masz dość.
mam dość.
Ale on nie ma, gramy dalej. No, proszę.
Rodzice?
Ja chyba popieram synową także.
Mama?
Jestem za decyzją synowej.
Za kim jesteś?
Za synową.
Za Legią.
Przerwać grę.
A siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych do wygrania?
Pieniądze nieistotne.
W tej chwili jest trzydzieści, może być siedemdziesiąt pięć.
Nie szkodzi, ale może to zniszczyć nasze małżeństwo. Tak coś czuję w środku po prostu i...
Żona ma dobre przeczucie i to często się sprawdza. Naprawdę często i bardzo dobre przeczucie ma, więc chciałbym zrezygnować.
Kończymy grę. Wygrałeś trzydzieści tysięcy złotych. Czy chciałbyś wiedzieć, co mieliśmy w zanadrzu?
Ale odpowiadać nie muszę.
Nie, nie musisz.
Okej.
Eliza,
Spróbuj.
Ale...
Nie będziesz odpowiadał na pytanie.
Okej. Dobra.
<laughs> Się boi.
Padnie tylko pytanie.
Dobra.
Zgadzasz się?
Coś ze zdradą, coś mi się wydaje.
Zgadzacie się? Marcin?
Nawet się zezłościła.
No dobra.
Dobrze, zapraszam naszego gościa specjalnego.
O, o.
Witaj. Dzień dobry.
Dzień dobry. E, możesz się przedstawić?
A to jego ex-dziewczyna.
E, mam na imię Asia, jestem byłą dziewczyną Marcina.
O kurwa! Co jest?
Czy mogłabyś przeczytać pytanie dla Marcina?
<laughs> Jezu. O chujec.
Czy spotykałeś się ze mną w tajemnicy przed swoją żoną?
Ja pierdolę.
Ania swojego umięśnionego kaloryfera ze względu na półmetrową knagę, którą musisz codziennie przyklejać do brzucha, żeby nie ciągnąć jej po ziemi? Ta odpowiedź to B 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 prawda.
Tak. Dzięki, Kamek.
Dziękuję.
Dziękuję.
Ojo.
Myślę, że odpowiedź na to pytanie wyjaśnicie między sobą.
Myślę, że tak.
Wygrałeś trzydzieści tysięcy złotych.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję. Zapraszam.
Ale cmoknęli.
To się będzie teraz tłumaczył. Dzięki. Dzięki bardzo, dzięki.
Nie, odpowiedź by była nie, więc...